Andrzej Grzebyk, zwycięski na gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć. Zwycięski, ale nie zadowolony po walce z Fleminasem. Dlaczego, Andrzej?
Na początku dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Wam wszystkim. No co, no cieszmy się, że jest zwycięstwo, jest zielone światło, ale tak jak powiedziałeś, jestem niezadowolony. Z, pewnie z tego powodu, że naprawdę dużo pracowałem, a, a ta stójka nie wchodziła dzisiaj. Na tarczach mega fajnie to wszystko wchodziło. Dynamit był, uderzenie było, ale w walce coś znowu zabrakło, nie wiem czego, czego tak jest. No musi być, musi być regres w czymś, żeby był progres w czymś innym, no i, ale no mówię, no parterowo naprawdę wzmocniłem to pod chłopakami pod Rio i widać to było, że tą kontrolę miałem obalenia, to wszystko gdzieś tam, gdzieś tam zagrało, ta stójka nie do końca, mimo że trener tutaj chwali, to ja jestem z siebie niezadowolony, bo dużo lepiej powinienem to zawalczyć, nie czułem tego, coś, coś, coś się, coś się podziało, nie wiem czego będę wyciągał wnioski, jak oglądam walkę z trenerem, no ale to też, jak, jak to się mówi, no zwycięstwo się nie ocenia, prawda? I...
No bo właśnie, Andrzej, jak nie ma planu A, to jest plan B i ta, na, na tym powinno polegać M M A, więc nie wiem, dlaczego ty tutaj jesteś niezadowolony.
No bo wiecie, no kurde, ja jestem tego typu zawodnikiem, że ja od siebie dużo wymagam, nie? I w tym przypadku nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, bo nie szło tak, jak chciałem. No ale tak jak powiedziałeś, no jest A, plan A, plan B, plan C też jest u mnie zawsze, bo jakby się noga znowu złamała, to trzeba się bić dalej, wiecie o co chodzi. I w tym przypadku był plan B i było to, żeby go sprowadzać i jak go już sprowadzę, to go nie wypuszczać, kontrolować, obijać, szukać pozycji, łapać plecy, gdzie... No wiecie, no w walce jest ślisko, też to tak łatwo nie wygląda, jak każdemu musi widzi, o, ma plecy, jak on mu uciekł, no. No uciekł, no bo też trenuję i wiem mniej więcej, co jest pięć. Jest ślisko, pomaga to tak samo w ucieczkach. Dlatego no gdzieś tam siłowo czułem się bardzo dobrze i z każdą rundą się rozkręcałem. Myślę, że jakby tam dalej to gdzieś trwało, to, to człowiek był bardziej, skąd by to kontrolował i gdzieś przy, przy nie, tę inicjatywę w stójce bardziej łapał, no ale mówię, no, no taka była dyspozycja dzisiejszego dnia i tyle.
Ja nie wiem, Andrzej, czy ty nie jesteś za bardzo surowy dla siebie, dlatego że wszyscy oglądający widzieliśmy twoje zwycięstwo. E, powiedz, czy czymś cię zaskoczył Fleminas?
Wiecie, no surowy muszę być, bo jeśli nie będę surowy, to będę siedział na laurach i nie będę robił progresu. A ja mam go, kurczę, robić, wiecie o co chodzi, ja mam się rozwijać, mam iść do góry z każdym treningiem. Ja nie odpuszczam treningów, nie uciekam od trenowania, naprawdę dużo trenuję, to możecie zapytać moich trenerów, moich przyjaciół, którzy są na co dzień ze mną, wiedzą, że ten czas od lipca był bardzo mocno przepracowany, nie było mi w ogóle w domu, cały czas na wyjazdach. I cieszę się, że wygrałem, bo jakby nie patrząc, no mówię, no czy to decyzja, czy nokaut, czy poddanie, to i tak najważniejsze liczy się zwycięstwo, więc o co chodzi. Trener mi zawsze mówi, nieważne w jakim stylu masz mieć rękę, twoja ręka ma być u góry i w tym przypadku tak było. Ja jestem naprawdę może i z tego powodu zadowolony, że mam zielone światełko, ale mówię, no te wnioski trzeba wyciągnąć i trzeba coś poprawić.
Ale powiem ci, ta ręka to w hollywoodzkim stylu poszła do góry, bo zostawiłeś rywala na, prawie na dziesięć sekund y, y, w parterze i zrobiłeś sobie rundę po klatce, to tylko Andrzej Grzebyk tak, tak, tak to może zakończyć.
No co powiem wam, że no showmanstwo jest gdzieś tam moim drugim ja, więc jeśli nie będzie tego Robionego show przysłowiowego na galach, no to kto to będzie chciał oglądać, a tak to sobie go zostawiłem, ręka do góry i sobie idę, no. Szczęśliwy, bo, bo, bo wiem, że prowadziłem tą walkę, ale mówię, no mogłem jeszcze tam coś ryzykować, ale po co coś, jak coś się prowadzi, fajnie, jeszcze trzydzieści, dwadzieścia, chyba siedem czy osiem, w każdym bądź razie, no mówię, no ten gest zawsze gdzieś showmaństwo musi być i ja to lubię. I to jest moje naturalne, ja tego nie wymyślam, nie ma tego scenariusza, tak samo garnitury, to też jest taki mój styl, który już się przypisał i głupio mi by było teraz tego zrezygnować i wychodzić w ciuchach sponsorskich, bo sponsorzy, którzy są, mnie wspierają na dobre i na złe i czy ja ich reklamuję, czy nie, to i tak są.
Ty jesteś człowiekiem przeambitnym i tak się zastanawiam, jak się poczułeś, kiedy zmienili plan y, właściciele organizacji K S W, miałeś walczyć z Adrianem Bartosińskim. No, ta walka została odwołana i tak się zastanawiam, jaka była twoja reakcja, pierwsza reakcja, kiedy się dowiedziałeś?
Pierwszym, pierwsza reakcja to było, załamał mi się świat, nie? Nie będę ukrywał, że y, podcięło mi skrzydła, podcięło mi motywację, cały, cały plan w głowie, chęci do trenowania, zadzwoniłem do trenera, do wszystkich po kolei, no, z łzami w oczach, mówię, no kurde, tak nie ma, dlaczego tak jest, powiedzcie mi, coś się obiecuje komuś i tak naprawdę jestem tylko teraz pewny, że pewna w życiu tylko jest śmierć. I ja dalej nie mogę wam powiedzieć, że kolejna walka jest o pas, bo, bo wiecie jak jest, nie? Ja miałem też tą walkę mieć zagwarantowaną, myśmy wszystko robili już pod tą walkę, żeby się bić z Adrianem i tak naprawdę mało mnie ten pas interesuje, mnie bardziej podchodzę do tego bardziej personalnie, że przegrałem ambicjonalnie z gościem, w którym ja wygrałem prawie tą walkę, nie? I, i gdzieś ja tutaj podszedłem bardzo i to bardzo mocno z trenerami. Robiliśmy wszystko, żeby doprowadzić do tej walki, walczyć o pas. Mówię, pas był takim drugim planem zdobycia, fajnie uwiecznienie kariery kolejnym pasem, ale tutaj personalnie bym podchodził do tego, że, że moje ego było tak mocno ugodzone, że chciałbym się zrewanżować.
Myślisz, że dojdzie do, do, do pojedynku ze zwycięzcą tutaj e, walki wieczoru? Chciałbyś tego?
Tak jak powiedziałem, pewna jest tylko śmierć, więc nie powiem ci, czy to będzie ta walka, czy znowu dostanę jakiegoś, pewnie może, nie wiem, para, nie wiem, mołdawskiego ekspresa, nie wiem, ciężko powiedzieć, czy armeńskiego, nie wiem, powiem wam, zobaczmy, jak ta walka się potoczy. Każdy, każda, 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 każdy z tych przeciwników będzie dla mnie jakimś wyzwaniem. Tu będzie personalnie z Parnasem też ta walka za przeproszeniem, ale mówię, no zobaczmy, nie, nie chcę znowu wybiegać, bo ja już raz gdzieś tam wybiegałem i jak się wykoleję znowu, to nie wiem, czy się znowu podniosę psychicznie, bo zacznę znowu psychologów uruchamiać, różnych lekarzy, żeby tą głowę reaktywować i znowu się przygotowywać, bo dostajecie takiego headshota, że wam się świat wali i to jest naprawdę ciężko, żeby się pozbierać, tym bardziej, że łapiesz fokusa i nagle dostajesz takiego headshota, nie? I mimo tego, że federacja ci gdzieś mega mocno zapewniała, że masz tą walkę, to niby ranking był pierwszy. Co, to, to, co ten ranking znaczy, powiedzcie mi teraz, nie? Ja rozumiem freak, nie freak fight, tylko y, taki super fight, extra fight, żeby ściągnąć ludzi, nie? No ale myślę, że Grzebyk Bartosiński też by był takim fightem, że też by to ściągnęło, ale nie będę oceniał, mamy wygraną walkę, cieszmy się, świętujmy, bawmy się, odpocznijmy i znowu do roboty.
Mhm, chyba pierwszy raz w twoim narożniku nie widzieliśmy Padre. E, był gdzieś tam dalej, ale też krzyczał.
Słyszałem go, widziałem go i tak jakby był w klatce, więc e, nic tutaj, no nie wiem, no jakieś nowe, nowe wytyczne wyszły w K S W, więc ja nie mogę tego podważać.
Tak, tak.
W każdym razie widziałem go, słyszałem go i też było wsparcie.
To jasne co, gratulujemy i okazja do świętowania przednia, bo święta są.
Tak, wesołych
I to mi się właśnie podoba! Dlatego wszystkim z tego miejsca wesołych świąt spędzajcie w gronie najbliższym, w ciepłym, przy ciepłym kominku z super świętymi posiłkami, smacznymi ciasteczkami. Ja wam wszystkim życzę spokojnych, radosnych z rodziną w cieple. I co? Cieszymy się z zwycięstwa, wszystkim dziękuję za kibicowanie i co? Świętujemy! Pozdrawiam was serdecznie i jedziemy dalej!